Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Alianta. Pierwszą sprawą jest, że dzisiaj macie trzy odcinki z Heroesów alianckich. No i tutaj postaram się jakoś to wymieszać tak, żeby było fajnie, żeby nie było, że cały czas Gryfciem tylko ciupiemy. Natomiast, znaczy Frankiem Winterem, przepraszam, bo tutaj mała pomyłka. Natomiast wbiłem kapitana, wbiłem kapitana i dwadzieścia tysięcy expa na czym? Na czym? Bo o to pewnie zapytacie, Gryfciu musiałbyś dużo czasu spędzić. No ale słuchajcie, jest taka sprawa, że na generałach, o czym nawet w sumie nie wiedziałem, bo robiłem to tak, że tak powiem, brzydko bezmyślnie. Na generałach, czy po prostu na mapie generalskiej, jest coś takiego, że za jedną bitwę dostajecie, wygraną czy przegraną, dostajecie tam jakiegoś expa. No i teraz dobre pytanie jest, ile tego expa, Gryfciu, dostajecie? No i tak szczerze wam powiem, że dokładnie to ni cholery nie wiem, bo ciężko to określić, ale mniej więcej za granie dwoma pojazdami, znaczy dwoma drużynami, czyli w moim przypadku tymi i tymi, za wysłanie ich na jedną walkę, wygraną prawdopodobnie, bo tak mi się wydaje, że wygraną, wpadło mi sześć chyba tysięcy expa. sześć tysięcy expa za jedną tą. I w pewnym momencie tak, to w sumie wynikło to tak naprawdę nie wiem skąd, tak po prostu wynikło, że jednego dnia, w jednym momencie w sumie, bo to była bitwa za bitwą w sumie, bo wysłałem ich, tak jak tutaj na przykład mógłbym ich wysłać na trzecie miasto, no to oni sobie tak szli. No i tak wyszło, że oni zarobili w sumie osiemnaście tysięcy expa, tak z bańki, nie? Na pewno jeżeli wygrywacie bitwę, to dostajecie więcej, jeżeli przegrywacie, to dostajecie mniej, ale dostajecie. I to jest z tego wszystkiego najlepsze. Z tym, że no tu chodzi tylko i wyłącznie o sam exp, bo hajsu nie dostajecie z tego żadnego. I to jest największy, że tak powiem, minus. Mam już troszeczkę hajsu uzbieranego, ale szczerze wam powiem, że no nie wydaję go na, przynajmniej na Aliancie nie będę go wydawał. Będziemy czekać tak naprawdę do momentu, w którym odblokuje się Pantera na Niemcu i tam będziemy kupować Panterę, ale to jest mały szczegół. Natomiast no my jak to my, myślę, że na spokojnie będziemy sobie expić karabinek M dziewiętnaście zero trzy. Trochę brakuje, znaczy no dobra, nie trochę, dużo brakuje, bo baretka jest w tym momencie na poziomie siódmym, a chciałbym mieć poziom dwunasty jak najszybciej. Z tym, że oczywiście to się będzie wiązało z celownikiem później, znaczy z zakupami, po prostu z większymi zakupami, na które na ten moment mnie po prostu nie stać. No ale dobrze, to tak w gwoli ścisłości kupiłem jakieś, jakiś celowniczek jest kupiony, oczywiście jest amunicja, dużo w sumie nie kosztuje jakoś naprawa jej, więc nie ma tutaj problemu, a jakby nie było, dodaje nam troszeczkę obrażeń. I to troszeczkę, bo dodaje no nam, ja wiem, z dziesięć, większą celność, mamy lepsze skupienie, więc to też jest jakby nie było dobre. Ale sam fakt, że to M dziewiętnaście zero trzy idzie mi słabo, no to jest niestety jak jest. Najlepiej jak dorwę jakieś M dziewiętnaście zero trzy od kogoś, kto zginął i wtedy zasuwam z lunetą. No ale dobrze, nie będę tutaj przedłużał. W takim razie, słuchajcie, widzimy się za chwilę z bitwy.
Okej, słuchajcie, jesteśmy w bitwie, no i na spokojnie, oczywiście nie ja jestem tutaj szefem i to mnie troszeczkę boli. Jak zwykle dostał to jakiś niższy level, co jest troszeczkę dziwne tak naprawdę, że koptuje mnie na czternastym levelu do takich na przykład sześciolevelowych czy tam pięciolevelowych, bo tak mniej więcej to właśnie wygląda. No ale no trudno, tak naprawdę nic nie jestem w stanie na to poradzić. Próbujemy, próbujemy tutaj coś ugrać, mam nadzieję, że nam się uda. No chodź, ziomek. Waśniowski Gaming, tak? Waś-, Waśniakowski, Waśniakowski Gaming. Ciekawe, czy nagrywa coś na tym, na YouTubie. Jak to tak ambitnie gaming, to może nagrywać. Uhu! Jak ja uwielbiam te triki, jakie tutaj nam Frank Winter przedstawia. No, mogę wysiąść? Przepraszam. Ja nie mogę wysiąść, co jest ciekawostką. O, już mogę, dobra. Jest nas tutaj pięciu, a raczej to przejmiemy bez problemu, żadnego większego przynajmniej. No i spróbujemy coś tutaj ugrać. Na pewno będzie dużo przeciwników. Na pewno będzie dużo. Jak to wojna, no dwudziestu jest, więc no troszeczkę się ich uzbierało. Chciałbym przeskoczyć w tą stronę specjalnie. Teraz tak, pytanie. Tam jakiś polmis był, zginął. Bardzo fajne jest to, że na wojnie dostajemy dużo przez to, że nas jest mało. Mega mi się to podoba. Gdzieś jest snajper, tylko ni cholery nie wiem gdzie. Tam jest gdzieś. W oknie albo w drzwiach. O, mam cię! O! <laughs> Uhuhu! sto, sto trzydzieści expa za niego prawie. No to cudownie. Takie rzeczy to ja lubię, tak to mi mów. Wręcz muzyka dla moich uszu, słuchajcie, żeby kogoś tak ustrzeliwywać. To jest po prostu cud miód malina. Tylko nasi niestety tam giną i to jest ten minus. Dobrze by było na pewno wziąć nasz motor. Ajej, troszeczkę się dziabłem, a tu nie o to chodziło. Oni mają oczywiście C cztery, więc mogą tutaj w każdej chwili być, ale ja bym chciał, żebyśmy przejęli to O dwa. Dobrze by było, jakbyśmy po dwa próbowali tą linię A dziabnąć naszą. No tylko problem jest takim, że właśnie, że mamy tą linię B i A i w momencie, kiedy przejmiemy to O dwa, to tak naprawdę w więks-, w większości nam to nic nie daje, bo jakbyśmy na przykład mieli linię C i przejęli O jeden, to moglibyśmy wtedy przejmować D i E. I to jest najfajniejsze z tego wszystkiego wtedy tak naprawdę. Uuu, aj kurwa, wiedziałem, że ma Dektrajewa. To musiało się tak skończyć, chociaż na początku szczerze wam powiem, że myślałem, że to nie będzie Dektrajew, tylko że to będzie jakiś snajper. Ewentualnie będzie miał Mosina, ewentualnie S W T. I myślałem, że jakoś nam się to uda. E, przepraszam was na chwilę.
Press Q. Muszę tak zrobić, bo irytuje mnie fakt, że ludzie, mimo że są dowódcami drużyny, to nie dają tych orderów. Rozumiem w momencie, w którym latacie samolotem, ewentualnie jesteście jakimś snajperem gdzieś na zadupiu, ewentualnie jesteście czołgistą, ale nie w momencie, w którym jesteście piechotą, bo to tak naprawdę, no, jakby wam to powiedzieć, no to jest wasz obowiązek w pewnym sensie. To jest w pewnym sensie wasz obowiązek, żeby waszej drużynie, waszą drużynę kierować, o powiedzmy tak. Żeby waszą drużynę kierować, bo jest to bardzo istotne, no jakby nie było. No i oczywiście macie za to dodatkowe profity, bo jakby nie było, to jest za to mnóstwo expa. I to dosłownie mnóstwo, bo jeżeli za przejęcie możecie dostać nawet czterdzieści expa, doliczcie sobie do tego dodatek za stronę o liczbę, o mniejszej liczebności, czyli jakieś pięćdziesiąt sześć procent w tym momencie dla aliantów, no to dostajecie w ciuli jeszcze trochę, jak mam być szczery. Więc no siłą rzeczy róbcie to. Róbcie to, róbcie to i jeszcze raz róbcie to, bo to się naprawdę opłaca. A nic przy tym nie tracicie. I na tym. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Tu nikogo. Na długiej nikt. Dobra, to do góry. Tu się trochę boję, bo właśnie, jest czołg. Dobra, Józef tam dostał. O, tym możemy wyjechać, to znaczy, że ktoś to już przejął. Aj, Gunzen znowu. Znowu mnie tu zjechał z Dektrejewem, no trudno. Dobra, weźmy w takim razie może motor i próbujmy jeszcze raz. No bo tak naprawdę nic innego nam nie pozostaje jak próbować. Tobilation nas ma w dupie, jeżeli chodzi o ordery, totalnie. No ale cóż, no on też za to dostaje expo, jakby nie było, on też za to dostaje expo, bo tam mało, bo mało, ale zawsze coś. No jakby miał za darmo dostawać tam dwa czy trzy expa co chwilę, no to lepsze jest dostawać dwa czy trzy expa co chwilę, niż nie dostawać nic. A w dalszym ciągu grać. Jakby nie było, darmowy exp. Kolego, ale ty wolno jedziesz tym motorem! Jezus, chciałem się tylko obrócić, dosłownie na sekundę. Na momencik. Aha. Dobra, dostał raz. Dobra, dostał drugi raz. Kurde, ten ciul jest tam na górze. No i aż Gunzen, tych ciulu jeden. Trzy razy mnie zabił. A ja jego, ja jego też w tym momencie, no więc nie ma tragedii, ale... Kurde, sto pięćdziesiąt sześć motocykli mamy. No to dobra, to mogę sobie pojeździć tym trochę. Tylko szkoda, że... A P C in G osiem?
G osiem? Aha, chodzi mu o mapę. G osiem, no dobra, to te, takiego jeszcze zwrotu nie widziałem, słuchajcie, w tej grze, naprawdę, albo rzadko jest spotykany po prostu. Raczej ktoś pisze na wzgórzu tam i tam, na wzgórzu koło A cztery, koło A trzy, koło O dwa i tak dalej, i tak dalej, ale nigdy nie było czegoś takiego, żeby... Noż... Kurwysyn, no. Dobra, w takim razie trudno, rozmieszczamy się z buta, bo to nie ma innego sensu. Oni nam już wzięli cała jeden, no gratuluję tym, którzy tam byli, nie? Naprawdę, chłopaki, jesteście pomocni. A to od A mieliśmy szansę to przejąć, bo tak naprawdę ze strony B to mamy bardzo, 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 bardzo niewielkie szanse. Czołg tu jest. Cudownie. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Specjalnie to będę robił teraz. A ich złapał mnie. Chodzi o to, że jak on będzie próbował podjechać, to wpadnie na minę. A z drugiej strony ktoś mógłby wziąć bazukę z tego B cztery, bo na pewno tam gdzieś jest. I go po prostu rozwalić. Tylko problem jest taki, że to są dwa czołgi, więc jeden drugiego będzie przynajmniej w jakimś tam stopniu osłaniał. A my nie mamy żadnego. My w ogóle mamy samą piechotę, więc jest po prostu lipa. Dobrze by było, jakby ktoś tu coś dosłał. No już... <laughs> Birtczek jednym strzałem. Nie, no bez jaj. Ja się zastanawiam, jak ludzie strzelają w ogóle z tych, tych, z tych pistoletów, bo ja nie potrafię, no całkowicie po prostu nie potrafię. Próbowałem parę razy, jak tam gdzieś znalazłem, ale nie idzie mi tym cholerstwem w ogóle, bo to jest wolne przede wszystkim, że to jest wolne. Gdyby to chociaż szybciej trochę strzelało. Dobra, Birtczek zginął. I tutaj gdzieś był ten napisik, którego też dobrze by było dorwać. Myślałem, że on wziął tamtą tulę, no trudno. Znaczy, że on nie wziął tej tuli. O, wniosek z tego, że jednak wziął. A miał Mozina może. Kurde, drzewo mi zasłoniło, no co za chamstwo. Próbuj to przejąć, ale nie wiem, czy to coś da. Jak mam być szczery. Hops. Cześć, kolego, co tam słychać? A gdzie ten drugi czołg jest?
Bo tu były dwa. Aha, i tam jest kosmomolec, no to cudownie. Nie wiem, czy trafiłem? Trafiłem, ale tak coś kiepsko. W kosmomolcu na pewno nikogo nie ma. To jest potwierdzone info, ale... Hm. Co nam to info w sumie daje? W sumie nic. No, szlak by tego Jorge... Jorget Daw trafił. Nie wiem za bardzo, co tu zrobić, bo problem jest taki... No właśnie, to jest impossible, no jakby nie było. Jakbyśmy nie próbowali, to i tak będzie dupa. Jeżeli mam być szczery. Tutaj by się przydało jakieś wsparcie, jakieś resursy. No czterysta trzy życia to nie jest no coś, co da radę ogarnąć. Tak szczerze powiedziawszy. Bo czterysta trzy życia to są bardzo, to jest bardzo mało. Dobra, Beach Kriega trafiłem. Tylko problem jest w tym, że ja nic nie widzę. Dobra, Polmi zginął. Tam go z T dwadzieścia sześć sieknęli. No i... No nie, bez jaj. Z Maksima mnie piznął? No to już jest nubstwo, nie? Ja rozumiem wszystko, ale to już jest nubstwo, żeby z czegoś tak... No... Nie, no powinni zablokować, tak szczerze powiedziawszy, tego Maksima do pewnej odległości. Bo to jest bezsensowne. Że gościu ci wali ten... Że gościu ci nawala... Że gościu ci nawala w piechotę z Maksima. Jak dla mnie to to jest głupota i to wielka. To karę w S W T, no przydałoby się coś innego. Ale co mamy, to mamy tak naprawdę. No tam jest śmieć. No szlak! dwa T dwadzieścia sześć sobie stoją na tym, no i jak to zrobić? Ech. Jak to ogarnąć? No bo ja już nie wiem, naprawdę już nie wiem, słuchajcie.
Dobra, Beach Creek zginął, ale no tracimy B cztery. Oj, w pizdu. Nie no, te, te dwa T dwadzieścia sześć to jest po prostu jakaś rzeźnia, nie? To jest niesamowite. Tym bardziej, że tu walą i z jednej, i z drugiej strony. Dobra, jeden zginął. No i kurwa Grease Gun. Nie mam szans z Grease Gunem tam. Trzeba się ruszyć, chłopaki. No i gościu oczywiście wyszedł, no bo gra bezsensowna, no to po co siedzieć, po co grać do końca. A to właśnie o to chodzi, jeżeli będziecie grali do końca, to w końcu wam się uda. No nie możesz, teraz dopiero. To w końcu wam się uda, przynajmniej będziecie mogli próbować, żeby to się udało. Prawda jest taka, że tutaj najważniejsze by było utrzymanie tego B cztery. Ech. No ja pier... jak mnie to irytuje, że za każdym razem podbija mi ten motor, jak tylko gdzieś wjadę w takie bardziej, że tak powiem, chamskie miejsce. No i ciul. <laughs> No i właśnie tak to się będzie kończyło. Nie, raczej nie mamy, słuchajcie, szans tego zrobić. Oni nam już B trzy będą brać teraz. Więc no tylko cudem by nam się udało to ogarnąć i utrzymać. Nie mówiąc o przejąć, bo to już jest w ogóle inna sprawa. Tym bardziej, że Ruski mają za dobre bronie, no. Siłą, <laughs> słuchajcie, rzeczy. Jeżeli S W T jest dużo lepsze niż Garand, no to jest całkiem inna w ogóle opcja do rozmowy. To o czym w ogóle tutaj rozmawiać. O! Ktoś pięknie się wbił na moją minę. Dobra, Blitzkrieg zginął. Jest dwóch na trzech. I jeszcze Mozin z lunetą, coś cudownego. Tu kolega wchodził do środka. A to ty, sorry. Zabił on go? Zabił chyba. Tak, zabił, bardzo dobrze. Kulego.
No szkur! Ech. Irytujące jest coś takiego, nie? Naprawdę irytujące są takie gry. Ja rozumiem wszystko, ale jeżeli oni mają lekkie czołgi, <laughs> średnie czołgi, niszczyciele, samoloty, zwiadowców z apisikami i piechotę z apisikami, motorami i jeepami, no to, to już nie jest... Znaczy sprawiedliwe to to w ogóle nie jest, ale to jest całkiem inna sprawa. Ale to już nie jest nawet przyjemne. W pewnym stopniu. jeden na sześciu, T siedemdziesiąt jeszcze. Z góry. Z B jeden jedzie. No, no po prostu no cud, no cud, no po prostu cud, słuchajcie. Nie wiem, jak się w ogóle do tego zaopatrywać, ale to szczegół. A! Uciekłem i specjalnie będę uciekał teraz. Tym bardziej, że ten jeden próbował tutaj za mną. Chodzi o to, żeby porozkładać. <laughs> Następny! Znowu Kekit! Jaki on musi być gościu przyjebany, nie? To jest mega po prostu. Dobra, rozłóżmy to. I jazda. Przydzielono rozkaz do mnie. No, no cudownie, ale co z tego? Jak ja jestem w głębokiej, szerokiej i czarnej. Kosmomolec pusty, ale nie o to chodzi. No kurde, ja na sto metrów... O fuck. To trochę gorzej. Ktoś tu strzela. No i to T siedemdziesiąt jest już na górze, więc szczerze powiedziawszy, no małe szanse, żeby go trafić. Nie mówiąc o żadnych innych szansach. Jedyną opcją jest, żeby ten tu wystawił głowę. Nie, pięćdziesiąt to już jest pozamiatane, słuchajcie. Nawet nie mam co jechać tam.
Bo nie miałbym najmniejszych szans, właśnie. osiemnastominutówka, no trochę przykre jest to, żeśmy przerżnęli, no ale no nic innego tutaj nie mogło się wydarzyć tak naprawdę. Także słuchajcie, to widzimy się za chwilę z lobby. Okej, także jesteśmy w lobby, no słuchajcie, w tej grze na pewno nie wyszliśmy na plus i to trzeba powiedzieć, no zdecydowanie. Natomiast no pięćset, pięć tysięcy sto dwadzieścia kredytów niby, wynik siedemnaście na pięć, ja pi-, Ech. dwadzieścia dziewięć P D, no po prostu tragedia, tragedia, siedemset osiemdziesiąt osiem tutaj, ale no nie ma co nawet gadać. Jak mnie takie coś irytuje, nie? Gościu się nawet nie zapyta, czy chce grać, a już gra. dwa tysiące hajs, no to malutko, no bardzo malutko. Natomiast to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. No i zapraszam was do kolejnych dzisiaj i nie tylko dzisiaj odcinków. Na razie, no i cześć!